Witajcie, to jest kolejna cotygodniowa porcja dobrych wiadomości. 10 października 2021 roku, wieczór, to jest dobry czas na to, żeby sprawdzić, co dobrego w minionym tygodniu nas spotkało i wspólnie z Wami troszeczkę się dobrymi informacjami także od Was poinspirować. Jak dla mnie okres między poniedziałkiem a środą był typowo wakacyjno-workationowym czasem, w trakcie którego trochę pracowałem, trochę odpoczywałem, trochę pomagałem Damianowi Lewandowiczowi ogarnąć się w chorobie wyjazdowej. I to był taki czas. Ale już w środę nastąpił bardzo ciekawy punkt tygodnia, ponieważ parę godzin w środę spędziłem na Teamsach, na spotkaniu w trochę takim interdyscyplinarnym. Byłem tam jako przedstawiciel pracowni Synergii i przysłuchiwałem się dyskusjom naukowców i inwestorów na temat pewnego ciekawego projektu, o którym no niestety nic nie mogę wam powiedzieć, nic nie mogę wam zdradzić, ale było to dość interesujące spotkanie. Byłem tam jako obserwator, ponieważ nawiązaliśmy jako pracownia Synergii współpracę doradczą z pewną instytucją, której będziemy pomagali, no nazwijmy to komercjalizować wynalazki. Więc to był pierwszy krok tej współpracy. Cieszę się, bo jakiś czas na takie wzajemne zaufanie pracowaliśmy, no i właśnie ma to swoje efekty i jest to zdecydowanie bardzo dobra wiadomość. Psz, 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 psz. To była pierwsza dobra wiadomość. Druga dobra wiadomość jest taka, że drugą połowę tygodnia też spędziłem trochę, miałem kilku członków towarzystw biznesowych, kończyły im się abonamenty, więc miałem okazję sobie o minionym roku porozmawiać i były to bardzo fajne rozmowy. Cieszę się, że nasza propozycja różnych abonamentów spotyka się z Waszym zainteresowaniem. Macie ją na tarcza antykryzysowa online. Szczególnie miło wspominam rozmowę z Jackiem, który mówi: kurczę Maciek, to co się wydarzyło po tym, jak 2 albo 3 lata temu wstąpiłem do towarzystw i w zasadzie byłem wtedy na rozdrożu, świat biznesowy trochę mi się walił na łeb, to jest niesamowite i będę musiał o tym kiedyś Będę musiał o tym kiedyś coś opowiedzieć, bo to jest niesamowite. Nawet się nie domyślasz, jak się dzięki tej decyzji rozwinąłem. To jest o tyle ciekawe, słuchajcie, że Jacek nie jest jakoś przesadnie aktywny, w sensie, gdy tylko może, to jest na naszych spotkaniach online'owych. Teraz sobie upgrade'ował abonament do ogólnopolskiego i będzie się pojawiał na salonach najbliższych w Krakowie pod koniec miesiąca, ale bardzo, bardzo się cieszę i już teraz Jackowi gratuluję. Jest to bardzo dobra wiadomość. Kolejną dobrą wiadomością jest to, że wczoraj w piątek nagraliśmy z Joanną Węglarz kolejny odcinek Kawy z psychologiem. Seria, w ramach której rozprawiamy się z psychologicznymi mitami, z mitami psychologii biznesu tak zwanej. No i teraz wzięliśmy na tapet temat, słuchajcie, asertywności. Asertywności, która najczęściej jest takim eleganckim rzeczownikiem, który zastępuje rzeczownik arogancja albo tupet, albo właśnie brak tupetu. <laughs> Nie mylić tupetu z tapetem. No i jest to wszystko jednym wielkim bullshitem, ponieważ jak dowodzi Asia, asertywność to coś zupełnie innego, o wiele bliżej jej, jak wynika z naszej rozmowy, do pokory, do empatii. No i okazuje się, że istnieją badania i argumenty, by sądzić, że asertywność oraz empatia są jednymi z dwóch kluczowych filarów sukcesu. Bardzo polecam Wam to nagranie. Odcinek został zwodowany wczoraj o 20, znaczy wczoraj, przedwczoraj o 20:30 w piątek. Jest na YouTubie, na moim kanale. Obejrzyjcie go koniecznie. I to jest bardzo dobra wiadomość. I w ogóle rozmowy z Asią są fajne, proste i przyjemne. I Asia ich jest jedną z najbardziej zdyscyplinowanych, słuchajcie, moich gościówek na kanale, ponieważ zwróćcie uwagę, że rytm cotygodniowy utrzymujemy już od prawie 2 miesięcy i co tydzień to spotkanie na temat psychologii w piątki o 20:30 się odbywa. Brawo Asiu, brawo słuchacze. Dzięki. Psz. Kolejna dobra wiadomość jest taka, że mamy już sporo zgłoszeń na Noc Wolności, ale zła wiadomość jest taka, że jeszcze nie wystarcza to, by podjąć decyzję o tym, że Noc Wolności robimy. Najbardziej epicki bal patriotyczny, który przerwała pandemia. 10. Noc Wolności mieliśmy robić w zeszłym roku, nie odbyła się.
Czy odbędzie się teraz, czy odbędzie się w 2021 roku 10 listopada? Nie wiem. Nie jest to pewne, ponieważ musi się zgłosić przynajmniej 100 osób, żeby mógł spokojnie taką decyzję podjąć. Póki co nie mamy tej liczby. Nie jest też tak, że nie zgłosił się nikt, bo mamy już pierwsze dziesiątki uczestników, no ale pierwsze dziesiątki to nie jest 10 dziesiątek, więc podlinkowuję Wam tutaj post na Facebooku, gdzie ogłosiliśmy tę przedsprzedaż. No i jeżeli miło wspominacie bal, jesteście jego stałymi bywalcami, to wejdźcie się tam, dowiedzcie się i zdecydujcie, czy wybieracie się. Do 15 października dostaliśmy czas na decyzję, więc jest jeszcze chwila, by podjąć dobrą decyzję. Dzięki i mam nadzieję, że będziemy się bawić na balu, jak co roku przez minione prawie 10 lat. I ostatnia bardzo dobra wiadomość z mojego osobistego podwórka jest taka, że w piątek spędziłem bardzo miły poranek u wybrzeża Oceanu Bałtyckiego. Dokumentuję to zdjęcie, które wysłałem na Instagram i Facebooka oraz na LinkedIna, gdzie opisałem różne swoje skojarzenia z Bałtykiem. Więc była to, słuchajcie, bardzo miły akcent, był to bardzo miły akcent, bo jednak w trakcie tej części wakacji dość dużo pracuję i oczywiście nie jest tak, że nie byłem na plaży, bo byłem i to prawie codziennie, natomiast no jednak takiego czasu samemu ze sobą i Bałtykiem nie miałem aż do zeszłego piątku i było to bardzo miłe doświadczenie. Już teraz zastanawiam się, kiedy znowu pojawimy się w Ustce, by tego na nowo doświadczyć. Możecie mi pogratulować. Kolejne dobre wiadomości, tym razem ze stajni waszej. Sprawdźmy, jakie tam wy mieliście dobre informacje u siebie. Jest ich w tym tygodniu dość dużo, 35 komentarzy, więc patrzmy. Rozwijmy sobie wszystko i zaczynamy od Pawła Majewicza. Dwóm przedsiębiorcom dałem rekomendacje do moich klientów na ich biznes. Pozyskałem 3 nowych klientów na spotkaniach towarzystw biznesowych i odbyłem 4 spotkania 1 na 1. Świetna organizacja, zachęcam do uczestnictwa. Brawo, Pawle, cieszę się bardzo. Widzę, że to był, tak jak piszę, mocny i owocny tydzień. Renacie Sikorze nie wyszło znowu nic.
Bywa. Ale po chwili Renata się zreflektowała i pisze, a nie, odsłuchałam młodego Matczaka i przeziębiłam się. To chyba wszystko. Adam Muracki, włosy mu wyszły. No jak co tydzień komuś wychodzą włosy, tym razem Adamowi Murackiemu. Marzena Anna Boruta, trzecie miejsce w Pitching Fight Club Crowdfunding Edition. Brawo. Agnieszka Grażyna Woś, udało mi się powkurzać kilka osób na Facebooku. To jest bardzo dobra wiadomość. Piotr Mrzygłód, dwóch klientów na 6-miesięczny projekt interimowy. Firma produkcyjna B2B i rekrutująca IT i jeden klient na serię warsztatów. Firma IT po raz pierwszy aż ze Szczecina. Także w zeszycie od prezesa Gnyszki pojawiły się 3 nowe wpisy. Brawo, Piotrze. Ja tylko, słuchajcie, przypomnę, że jeżeli mielibyście chęć otrzymać oczywiście odpłatnie zeszyt sukcesów towarzystw biznesowych, to dajcie znać w komentarzu. Ciągle nie wystawiliśmy tego produktu w sklepie, kiedyś to w końcu zrobimy, ale jak chcecie, zanim to jeszcze zrobimy, to dajcie znać w komentarzu. Dawid Witych, podpisanie umów z dwoma nowymi członkami zespołu WebMetro. By the way, nie można u mnie mieć maila jan@, tylko jan.x@, bo już dwa imiona się powtarzają. Nagrywanie ciekawego odcinku podcastu, marketing w branży deweloperskiej i szkoły muzycznej, opracowanie kategorii budżetów firmowych, utworzenie harmonogramu szkoleń dla zespołu, odpalenie pierwszej dużej kampanii na Pinterest. Pinterest to on jeszcze istnieje, bardzo mnie to cieszy, swego czasu coś na tym portalu robiłem. Do dziś dostaję powiadomienia, że ktoś przepiął sobie mojego pina na swoją tablicę. Wow, fajnie. Pamiętam czasy, gdy twierdzono, że Pinterest będzie przyszłością mediów społecznościowych. Tak się chyba do końca nie stało, ale to, że żyje i ma się dobrze, to i tak jest, uważam, duży sukces. Kamil Zielazek. Nawiązałem współpracę z Biurem Projektów Drogowych w zakresie projektów sieci Wodka. Brawo, Kamil. Dominika Krupińska. Świetny koncert pod tytułem Szkoła Notre Dame pod batutą maestro Marcela Peresa w ramach Poznań Katarsis Festival 2021. Burza oklasków i bis. Brawo. Dźwigam swój krzyż i nie narzekam, tak pisze Jacek Zomer. Brawo, Jacku. Piotr Matuszewski, jestem blisko stażu w bibliotece. Brawo, Piotrze. I tutaj się Facebookowi porypały, słuchajcie, odpowiedzi i tak dalej, bo tu wskoczył komentarz Piotra Matuszewskiego na temat Pinteresta. Joanna Węglarz. Miałam super sesję fotograficzną z niezastąpioną Agnieszką Potocką. Zaczęłam też myśleć o nowych projektach, a wczoraj i dziś rano zjadłam pyszne babeczki upieczone przez moją siostrę Dorotę Będkowską. Pozdrawiamy Dorotę oraz jej babeczki. Dorota Wrzesińska. Zdałam egzamin państwowy i zostałam specjalistą w dziedzinie pielęgniarstwa rodzinnego, co daje mi już 7 lat nauki, nie licząc kursów. Brawo, Dorota. Janusz Gołofit wkleił zdjęcie Krakowa. Brawo, Janusz. <laughs> Bartłomiej Kane. Urlop mi wyszedł, albo raczej przeszedł gdzieś koło mnie. Współczujemy smuteczek. Aleksander Rostowski wgłębia się że tak powiem, w meandry sukcesów Renaty Sikory. Niech tam sobie o Gripexie rozmawiają. Tymczasem Rafał Adam Olender. Po ponad roku wyszedłem z rozgrzeszeniem z konfesjonału, dzięki czemu od niedzieli Sześćdziesiątnicy przystąpiłem do Komunii Świętej. Brawo, Rafał. Grzegorz Olszewski. Spotkanie z kolegami z podstawówki i szkoły średniej. Pierwszy post na LinkedInie. Poznanie Macieja Gnyszki i Piotra Ślązaka i innych. Rozmowa z kolegą z pracy. Skopanie sporej części ogródka. Rekomendacja dla Marty Woźny-Tomczak. Seminarium motywacyjne i tak dalej. Rzeczywiście z Grzegorzem spotkaliśmy się na seminarium Marty Woźny-Tomczak w zeszłą sobotę. Było bardzo fajnie. Chris Reichman, czyli wcielenie pewnego Krzysztofa R. Czytałem Facebooka rabina Gnyszki, ograniczyłem picie alkoholu. Prezesie Maczku, wyglądasz wspaniale. Do zobaczenia za rok w Jeruzalem. W Jeruzalem, słuchajcie, nigdy nie byłem i nie wiem, kiedy będę. Krystian Reichman ponownie. Agnieszka Grażyna-Woś, pani wkurza tylko kapitalistów, bo im parę słów prawdy powie. <laughs> Dobra, <laughs> starczy. Paweł Rugała, sernik. Wyszedł Pawłowi sernik. Brawo, Pawle, cieszę się twoim szczęściem. I na koniec Agnieszka Tereze. Nic mi nie wyszło, ale to nic, bo wyszło mi podniesienie się z tego i pójście dalej. Mozolnie i uparcie. Jakaż to jest, słuchajcie, piękna klamra dla tej cotygodniowej porcji dobrych wiadomości. Dziękuję Wam za obecność. Nie zapomnijcie dać kciuka w górę pod tym filmem, a jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to subskrybujcie kanał Tu macie taki czerwony przycisk do subskrypcji. Bądźcie z nami w kolejnych odcinkach. Będzie się działo, będzie się bardzo dużo działo. W nowym tygodniu mam już umówionych kilka rozmów w różnych seriach YouTube'owych, więc będzie co oglądać. Życzę Wam dobrego wieczoru i udanego wskoczenia w nowy tydzień. Do zobaczenia. Cześć.